Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na kolejnym warsztacie online. Niestety sytuacja epidemiczna w dalszym ciągu nie pozwala nam się z Państwem spotkać, dlatego też wychodzimy do Państwa z taką propozycją kolejnego warsztatu pod nazwą Ramka z mchem. Warsztat poprowadzi Dominika Popowska i Nikodem Wawrzycki.
Witamy.
Nikodem, może najpierw zanim zaczniemy, to powiedz, co jest potrzebne, żeby wykonać taką ramkę z mchu.
Słuchaj, Monika, no potrzebujemy przede wszystkim ramki. No ja wykonałem dębową ramkę, a pod spodem płytę HDF. Dominik mąż się popisał zdolnościami, cudowną ramkę wykonał, oplaną drewnem.
Tak. My mamy chyba sosnowe.
I sosnowe, no. Więc tak jak mówiłem, ogranicza nas nasza inwencja twórcza. Możemy wykorzystać, nie musimy robić ramek, możemy wykonać na samej płycie HDF i wykończyć mchem, też ślicznie wygląda. Następnie no, sam mech przede wszystkim. Tylko w tym warsztacie będziemy używać mchu stabilizowanego, który różni się od mchu, który wykorzystywaliśmy do słoików w lesie, tym, że go już nie wolno spryskiwać. To nie jest żywy mech, więc kontakt z wodą negatywnie wpłynie na jego walory estetyczne. Może stracić kolor, bo one są farbowane naturalnymi barwnikami. Tutaj w tle zaprezentowaliśmy już gotowe prace, które wykonałem wcześniej. Dzisiaj będziemy robili nowe i zachęcam każdego do wykonania takiej pracy, ponieważ taki obraz z mchu jest naturalnym wilgotnościomierzem. Wskazuje nam, jeżeli jest miękki, to oznacza, że wilgotność w pomieszczeniu jest odpowiednia. Prawidłowa wilgotność w pomieszczeniu powinna wahać się między 40 a 60%. Wtedy nasz organizm funkcjonuje prawidłowo. Jeżeli wilgotność jest niska, poniżej 40, mech będzie twardy. Dotkniemy, nie będzie przyjemny w dotyku, tylko suchy. Co oznacza, że należy podnieść wilgotność w pomieszczeniu przez na przykład położenie mokrego ręcznika na kaloryferze, miseczki z wodą obok kaloryfera.
Więc tak, zaczynamy. Do zrobienia ramki z mchem jest potrzebna nam ramka i plecy ramki. Oczywiście mech, chrobotek, który możemy kupić przez internet.
Potrzebny jest też nam pistolet do kleju na gorąco i ostrzegamy dzieci przed właśnie tym sprzętem, gdyż klej jest bardzo gorący i można się łatwo poparzyć, także dzieci powinny robić pod opieką dorosłych. Jest nam potrzebne też ozdoby, które możemy wykorzystać właśnie robiąc tą ramkę, jakieś suche fragmenty drzew, konarów i wszystkie ozdoby, które chcielibyśmy umieścić na ramce.
Jest wiosna, więc zachęcam też wyjść w łąki i poszukać spadów poroża, jeleni, saren, które też można wykorzystać w obrazie.
Także zachęcamy do tworzenia i bierzemy się do pracy, tak?
Tak. Wysypiemy mech i patrzcie. Mech, który nam zapakowali, z tej strony wyglądał ślicznie, tu już gorzej. Więc warto też go rozłożyć sobie i oczyścić wcześniej z igliwia, jakieś tam śmieci.
Liście.
Można też kupić już gotowy, oczyszczony mech, tylko wiadomo, cena jest adekwatnie większa. Także dziewczyny obczyszczają mech, a ja wcześniej przygotowałem już taką gotową kompozycję. Warto sobie, zanim przejdziemy do klejenia, warto sobie naszykować, ułożyć mech, żeby wiedzieć, co chcemy uzyskać. No ja wcześniej przygotowałem taką kompozycję. Ona nie jest przyklejona, ten mech jest luźny, będziemy go kleić.
Dobrze, czyli tak, układamy sobie najpierw mech, tak, obczyszczony.
Tak, tworzymy kompozycję.
Tak.
Tworzymy kompozycję i powiedz, Nikodem, jak tworzymy tą kompozycję? Jak układać ten, bo tu mamy dwukolorowy ten mech i...
Słuchaj, no możemy się starać odwzorować naturę. No, często jest, jak spacerujesz sobie po lesie, często widzisz, że jest jeden wielki połać jakiegoś mchu, jednego koloru, przeważa i gdzieniegdzie wyrasta jakaś kępka innego mchu, o innym kolorze, innej odmiany.
Czyli co, no robimy sobie powiedzmy jakiś jeden kolor, tak, w tą stronę
Więc możesz też zrobić tak,
i dokładamy drugi na przykład, tak? O, na przykład co, o z tej strony.
tak, jakieś cętki, kępkę, jasne.
I później jak ułożymy taką gotową kompozycję, to wtedy przyklejamy to wszystko klejem, tak?
Tak, dokładnie tak.
A na sam koniec można gdzieś tam elementy ozdobne dodać. Warto jest też, jeżeli mamy kępkę mchu, możemy oberwać tę końcówkę, żeby uzyskać inną wysokość.
Mhm. Mhm. No tak, żeby tak też nie leżały, nie?
Na przykład
Bo tak jak tutaj.
przy brzegach warto niższy mech, który będzie gdzieś tam wzrastał, bo tutaj Dominiki Mąż zrobił śliczną ramkę, więc szkoda zasłaniać tych słoi, więc można ten brzydsze końcówki poobrywać.
Mhm. Mhm.
A potem je też można wykorzystać, na przykład wyściółkować kwiaty w domu, jakieś doniczki, ewentualnie zrobić w kieliszku szklanym kompozycję ze świeczką. Też. Tylko uważać, żeby nie spalić.
Tak, tu Nikodem mi pomóż ułożyć tą kompozycję. Ty już robiłeś takie piękne obrazki, a ja tutaj mam problem trochę.
Damy radę. Trochę ten, a ten ma ładne końcówki, tego nie będziemy skracać. Mi osobiście też się podobają obrazy z mchu w jednolitym kolorze. Też ma swój urok. Mech, bo on jest dość długi, nie? To można te elementy ułożyć sobie tak, że ten brzydki będzie gdzieś tutaj na spodzie, który zamaskuje spód. Moniko, wybierz sobie którąś ozdobę, którą wykorzystasz. Może któryś korzeń Ci się spodoba.
Może coś mi doradzisz, bo te większe takie elementy to chyba trzeba będzie jakoś jeszcze dodatkowo przymocować, prawda?
Jeżeli jest ciężki fragment drzewa lub rogu, no warto go przykręcić wkrętem od spodu, bo czasami może klej nie utrzymać.
Mhm.
Zwłaszcza, że jest to zanieczyszczone, więc klej nie przyklei się do tego zbyt dobrze. Ale warto próbować. Jeżeli się odklei, no to wtedy można poprawić.
Mhm. To co, może jakieś mniejsze ozdoby? Nie wiem.
Słuchaj, mniejsze też można, ale ja bym jednak proponował.
Ale co? To co byś proponował właśnie?
Myślę, że w miejsce tego mchu położymy ten korzeń, znaczy konar.
Mhm. Mhm.
No i powiedzmy coś takiego.
Mhm. I co, tutaj dołożyć jeszcze tego zielonego, tak?
Tutaj
Czy nie?
sobie możesz tak.
Tego jasnego?
Tak sobie myślę, żeby na przykład stąd wyrastał od spodu ten innego koloru.
Aha. No. Mhm.
Tutaj taką łatkę.
Mhm. A tu?
Może tutaj przy rogu, tak, jak najbardziej.
A tutaj brzegiem jeszcze to zostaje ten zielony.
To można później uzupełnimy jeszcze zielonego.
Aha, dobrze.
Tak wstępnie układamy koncepcję, żebyśmy wiedzieli, jak kleić.
Mhm. Dobrze, a tutaj co? Podpowiedz coś mi.
Może też jakąś kępkę, to w ogóle nie wykorzystujesz tego, czy też będzie wykorzystywał?
Chyba nie.
Sam na jasno. No wiadomo, to jest wstępna kompozycja, którą będziemy jeszcze podczas klejenia uzupełniać.
Mhm. O, fajne. Mhm.
W sklepach są dostępne również gotowe, stabilizowane fragmenty roślin typu paprotki, jakieś powojniki, które też można zakupić i wykorzystać, urozmaicić to naszą pracę. Dobra, wcześniej przygotowaliśmy tą sobie kompozycję, będziemy zaczynali kleić. Przy klejeniu, jak mówiłem, uważamy na palce, żeby się nie poparzyć. I zaczynamy.
Czyli każdy taki mały element musimy przykleić.
Od nowa. Tak, no niestety jest to czasochłonne i pracochłonne, więc przed kamerami wykleimy tylko kawałek, a resztę dokończymy już poza wizją. Myślę, że wykonanie takiego obrazu zajmie od godziny do 2 godzin. Właśnie przyklejam fragment gałęzi. Może się okazać, że no w wyniku tych zanieczyszczeń, które tutaj nam towarzyszą, nie przyklei się dobrze. No ale to później będzie można dokręcić od spodu śrubką, wkrętem jakimś. Po spionizowaniu obrazu może się okazać, że niektórym kawałki mchu się nie dokleiły, no to wtedy poprawiamy, no to niestety jest to pracochłonne. Ale efekt wynagradza nam dokładnie.
Wynagradza.
Nikodem, ile potrzeba tego mchu, żeby wykonać takiej wielkości obraz? Ile musimy kupić tego?
Kupiliśmy z Dominiką razem 2 kg, no i wystarczyło to na dwa obrazy, więc...
To takiej wielkości mniej więcej wystarczy 2 kilo, tak?
Mhm.
Tak jakby...
No i tak, na jeden obraz kilogram.
Tak, tak. Ale ramki są spore, spore, także
Sporo. I tak, no to w zależności od tego,
Jakiej wielkości, tak?
jakiej powierzchni, tak, obraz będziemy wykonali.
Mhm.
Skończyliśmy nasze prace i może zaprezentujemy. Tak wyglądają nasze gotowe prace z mchu chrobotka reniferowego.
Mam nadzieję, że podobały się Państwu dzisiejsze warsztaty i zachęcamy Państwa do stworzenia własnych aranżacji z mchu właśnie w domu.
zachęcamy Państwa również do wstawienia zdjęcia pod naszym postem i pokazania swoich prac, które stworzycie u siebie w domach.
Dziękujemy Państwu.
Dziękujemy.